Squid Game przedstawił nam wielu interesujących graczy. Jednym z nich jest DAE-HO. Gracz trzysta osiemdziesiąt osiem oszukał wszystkich fanów, podając się za byłego Marines, ale ostatecznie okazał się kłamcą, którego historia zakończyła się tragedią. Ta postać podzieliła widzów. Niektórzy nienawidzili jego historii, innym wydała się interesującym zwrotem akcji. Dlatego dziś na Charlietales przeanalizujemy postać DAE-HO. Przyjrzymy się jego motywacjom i temu, jakie przesłanie zostawia nam w serialu. Gotowi? Zaczynajmy! DAE-HO wszedł do gry zadłużony, jak wszyscy inni gracze. Pojawia się po raz pierwszy w sypialni, niedługo po grze z lalką. Od tego momentu dołącza do Gihuna i staje się częścią jego drużyny. Wspomina wtedy, że był Marines i ma doświadczenie wojskowe. To pozwala mu stać się wartościowym członkiem zespołu Gihuna. Jednak wszystko zmienia się w finale drugiego sezonu, gdy tchórzy podczas buntu. W wyniku tego wielu ludzi ginie, w tym Jung Bae, przyjaciel Gihuna. To wydarzenie jest kluczowe, bo całkowicie zmienia nasze spojrzenie na DAE-HO. Okazuje się, że nigdy nie był Marines i nawet nie umie obsługiwać broni. To wydarzenie ukazuje jego prawdziwą naturę. DAE-HO to postać żyjąca w kłamstwie. Kłamał przez całe życie, by przetrwać, a te kłamstwa doprowadziły do jego tragicznego końca. Ale historia tej postaci nie jest taka prosta. Aby ją zrozumieć, musimy najpierw przyjrzeć się jego przeszłości. DAE-HO był najmłodszym dzieckiem w rodzinie. Miał cztery starsze siostry, więc większość dzieciństwa spędził z nimi. Przyzwyczaił się do zabawy w gry, uważane za dziewczęce. Wiemy, że to nie było kłamstwo, bo w grze pięcioboju wykazał się dużymi umiejętnościami w grze gongi. Znał ją dzięki swoim siostrom. To była prawda. Teraz porozmawiajmy o czymś jeszcze ważniejszym. Relacji DAE-HO z ojcem. W jednej ze scen mówi, że jego ojciec nie lubił, gdy bawił się w dziewczęce zabawy. Dlatego wysłał go do wojska, żeby stał się mężczyzną. Ojciec DAE-HO uważał go za zbyt delikatnego i zawsze naciskał, by się zmienił. W tej scenie DAE-HO mówi, że jego ojciec też był żołnierzem i brał udział w wojnie w Wietnamie. Jung Bae pyta o więcej, ale DAE-HO zmienia temat. Nigdy nie czuł się komfortowo, mówiąc o ojcu. Mężczyzna źle go traktował, a istnieją wyraźne dowody na to, że bił go jako dziecko. Pod koniec drugiego sezonu widzimy, że DAE-HO nie dostarczył amunicji i schował się ze strachu. Potem pojawia się zawodniczka numer sto dwadzieścia, żeby sprawdzić, co się stało. I tu ważny moment, kiedy zbliża się, by zabrać amunicję, DAE-HO zakrywa głowę, jakby bał się, że zostanie uderzony. Zawodniczka sto dwadzieścia jest nawet zaskoczona jego reakcją. To wyraźny dowód na to, że był przyzwyczajony do przemocy. Dzięki tej scenie rozumiemy, że jego ojciec bił go jako dziecko. Mając ten kontekst, możemy zrozumieć, skąd pochodzą traumy DAE-HO. Zawsze uważano go za słabego chłopca. Ojciec nigdy nie dawał mu wsparcia, zamiast tego go upokarzał. Nigdy nie zrozumiał, że DAE-HO był delikatnym chłopakiem, który lepiej radził sobie w innych aktywnościach. Ojciec chciał go zmusić do bycia tradycyjnym mężczyzną, dlatego wysłał go do wojska.
Ale DAE-HO nigdy się tam nie dostał, więc przez całe życie udawał, że jest Marines. Nawet zrobił sobie tatuaż, żeby jego kłamstwo było bardziej wiarygodne. Ojciec DAE-HO był przyczyną jego największej wady – kłamstwa. DAE-HO to zawodowy kłamca. Jego główną formą obrony przed światem jest oszustwo, by przeżyć. Udaje i dostosowuje się, by zwyciężyć. Widzieliśmy to już przy jego pierwszym spotkaniu z Gihunem. Zbliżył się do Gihuna, gdy dowiedział się, że ten wygrał już wcześniej. Wiedział, że z nim będzie miał większe szanse na przeżycie. Udawał wtedy żołnierza, żeby wszystkich zaimponować. Potem odkrył, że Jung Bae naprawdę był żołnierzem, co tylko zwiększyło jego szanse na infiltrację. Plan zadziałał. Razem z Gihunem udało im się wygrać dwa kolejne etapy, ale całe kłamstwo zawaliło się w finale sezonu. W czasie buntu miał przynieść amunicję dla swoich przyjaciół, ale ze strachu stchórzył. Trzeba tu jednak coś wyjaśnić. DAE-HO naprawdę chciał dostarczyć amunicję. Nie kłamał w tej kwestii. Widzieliśmy wyraźnie, jak ją zebrał i kierował się w stronę pola walki. To znaczy, że mimo strachu próbował spełnić swoją misję, ale strach go sparaliżował. To była ludzka reakcja, którą mógłby mieć każdy z nas. Ten szczegół czyni historię DAE-HO jeszcze bardziej tragiczną. Nigdy nie był postacią, która kłamała ze złych intencji. Kłamał, by przetrwać i zawsze starał się spełniać oczekiwania wszystkich. Tak jak robił to wobec swojego ojca. Chciał być bohaterem jak Gihun albo kimś odważnym jak Jung Bae, ale nigdy mu się to nie udało. Po prostu nie był do tego stworzony. Przejdźmy do końca DAE-HO. W grze labiryntu przypadła mu drużyna niebieskich, więc miał się tylko ukrywać. Ale Gihun ruszył za nim, żeby zemścić się za bunt. Obwinia go za wszystkie te śmierci. Gdy się spotykają, DAE-HO błaga go o przebaczenie. I znów powtarza się wzorzec z ojcem. Chciał naprawdę przynieść amunicję, chciał spełnić oczekiwania Gihuna, ale zawiódł przez strach. DAE-HO przyznaje wtedy, że nigdy nie był Marines. Ale muszę wspomnieć o czymś ważnym. Przez błąd w tłumaczeniu w wielu krajach ten dialog przetłumaczono tak, jakby nigdy nie odbył służby wojskowej. Jednak w oryginalnym języku koreańskim jego wyznanie brzmi inaczej. Mówi, że próbował się dostać do wojska, ale został odrzucony i skierowany do służby publicznej. To ma ważny kontekst. W Korei młodzi mężczyźni zazwyczaj odbywają służbę wojskową, ale niektórzy są odrzucani z powodu niepełnosprawności lub problemów psychicznych. Tacy trafiają do służby publicznej, czyli do prostych prac jak sprzątanie czy pomoc społeczna. Tam oczywiście nie uczą się obsługi broni. Znając ten kontekst, lepiej rozumiemy sytuację DAE-HO. Naprawdę chciał być Marines, jak chciał jego ojciec, ale został odrzucony. To nie była jego wina. Został zmuszony do odbycia służby cywilnej. Życie znów pokazało mu, że nie jest stworzony do bycia silnym. Dlatego zrobił sobie tatuaż, by zakryć swoje niepowodzenie. Życie DAE-HO można streścić tak. Od dzieciństwa ojciec wymagał od niego czegoś, czego nie mógł dać. DAE-HO próbował spełnić te oczekiwania, ale zawiódł, bo po prostu nie był do tego stworzony. A żeby zakryć porażkę, nauczył się kłamać.
Gdy poznał Gihuna, pomyślał, że wreszcie odniesie sukces. DAE-HO mówi to wprost. Dołączył do Gihuna, bo myślał, że z nimi nawet taki przegrany jak on może coś osiągnąć. W końcu mógłby spełnić oczekiwania wszystkich, ale się pomylił. W swoich ostatnich chwilach pokazuje mroczną stronę. Wyciąga ukryty nóż i próbuje zaskoczyć Gihuna. Pomysł z ukrytym nożem pasuje do jego postaci. Kłamie, by przeżyć. To taktyka oszustwa. Mimo to Gihun go pokonuje. Przed śmiercią DAE-HO wypowiada następujące słowa. To twoja wina, to twoja wina. Mówi, że śmierć Jungbae i innych to nie jego odpowiedzialność. To Gihun tak naprawdę ich zabił. I ma rację. To Gihun podjął decyzję o wszczęciu rewolty z ludźmi, których nie znał. Zainspirował ich do walki, której nie mogli wygrać. Nawet nie znał możliwości swojej grupy. Porażka DAE-HO była tylko skutkiem tej złej decyzji. Dlatego odcinek kończy się płaczem Gihuna. Wie, że DAE-HO miał rację. Gdy jesteś przywódcą, porażka kogokolwiek jest też twoją porażką. Gihun próbuje nawet użyć noża na sobie, ale zostaje powstrzymany przez jednego z różowych strażników. Taki był koniec DAE-HO. Postaci, która pokazała nam brutalną rzeczywistość wielu mężczyzn na świecie. Czy to przez patriarchat, czy jakkolwiek to nazwać. Wielu jest zmuszanych przez swoich ojców do spełniania typowo męskich oczekiwań. DAE-HO nigdy nie zadowolił swojego ojca i to zrujnowało mu życie. To była smutna tragedia DAE-HO. Jego zakończenie to jedno z najbardziej kontrowersyjnych. Naprawdę wierzyłam, że DAE-HO przejdzie drogę odkupienia i przynajmniej umrze, ratując Gihuna. To uczyniłoby jego koniec bardziej sprawiedliwym. Ale reżyser po raz kolejny pokazał, że życie jest niesprawiedliwe. Czasem ktoś ma tragiczny początek i jego życie kończy się równie tragicznie. Czasem nie ma szczęśliwego zakończenia. DAE-HO nie zasłużył na taką śmierć, ale tak się stało. I to by było na tyle na dziś. Jeśli podobał Ci się film, pamiętaj, aby zasubskrybować, bo wkrótce dodam więcej filmów o Twoich ulubionych produkcjach. Dziękuję za wysłuchanie mnie. Mam na imię Charlie i do zobaczenia w przyszłości.